Pięć kroków do sukcesu w życiu. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o pięciu krokach, które mogą pomóc Ci osiągnąć sukces w życiu. Zaczynajmy. Krok one. Wyznaczanie celów. Najpierw musisz określić, co chcesz osiągnąć. Wyznacz jasne, konkretne cele, które będą Cię motywować i skierują Twoje działania na właściwe tory. Krok 2. Planowanie. Gdy już masz swoje cele, nadszedł czas, aby stworzyć plan działania. Podziel swoje cele na mniejsze kroki i ustal, jakie zadania musisz wykonać, aby je osiągnąć. Krok 3. Praca i wytrwałość. Nie ma sukcesu bez ciężkiej pracy. Każdego dnia poświęcaj czas na realizację swoich planów. Bądź wytrwały i nie poddawaj się, nawet gdy napotkasz trudności. Krok 4. Samodyscyplina. Samodyscyplina to kluczowy element sukcesu. Musisz być konsekwentny w swoich działaniach i umieć rezygnować z krótkoterminowych przyjemności na rzecz długoterminowych celów. Krok 5. Ciągłe doskonalenie. Zawsze dąż do tego, aby być lepszym. Ucz się nowych rzeczy, rozwijaj swoje umiejętności i bądź otwarty na feedback. Pamiętaj, że sukces to proces ciągłego rozwoju. To wszystko na dzisiaj. Pamiętaj, że sukces nie przychodzi z dnia na dzień, ale z odpowiednią determinacją i ciężką pracą. Wszystko jest możliwe. Powodzenia!